Siemanko, dzisiaj wam na szybko chcę pokazać tutaj lilię. Już prawie przekwit jest, ale jeszcze coś tam się dzieje, więc tak to właśnie wygląda. Tutaj przy miskancie, za bambusami. Od strony takiej bardziej północy, zachodniej północnego, północnego zachodu. Są właśnie takie lilijki fajne, jeszcze tam trochę pachną, nie, sobie i w ogóle, no bo to fajne to właśnie pachnące. I zobaczycie jak to. Zobaczcie sobie, jak to po prostu u mnie kwitnie. Tutaj nie wiem, czy na dole widać, jest jeszcze taka ciemna jedna. O. Fajny bordo. Ta też pachnie. Zimowała tutaj oczywiście, nie, więc to wszystko to jest tak naprawdę po przymrozkach, po zimie cebulki wykiełkowały, zaczęły rosnąć i sobie tak właśnie zakwitły. Tylko że jak dla mnie to jest wszystko za niskie. Wolę takie te wyższe, po 1,5 metra. A te mają gdzieś tak, ja wiem, z 1,80 m do metra, więcej nie mają. Więc tak to wygląda właśnie mój zakątek lilii. Obok metasekwoja chińska, tam dalej miskant i bambusik. Fargesia rufa z tyłu za liliami. One raczej stąd będą przesadzone, następnym razem będą gdzieś indziej rosły, ale tutaj w tym roku jeszcze zostały. Ja mam taką koszulkę trochę gorszą, bo się robi. Coś tam i tak to wygląda. Więc subskrybujcie. Dzięki temu, że subskrybujecie, no to będziecie mieli na bieżąco filmy. Piszcie w komentarzach, co mam nagrywać, o czym. No i łapki w górę, jak się podobało. I do następnego, cześć!
Ona jest ciotką czy wujek? Żartuję, ciotką. Żartuję, ciotką. Ciotką. Mówisz do mnie Kamil, a ja mówię do ciebie Kamil. Ej, Kamil, chodź zobacz, ładnie stoi. O, ja tak chciałem.